Dzień dobry kochani, witamy w kolejnym dniu. Dzisiaj jesteśmy koło Primarku. Chciałabym pokazać, jakie są nowości. Akurat byłam blisko tutaj na badaniach i u lekarza. Miałam, mam pół dnia wolnego, a so chodźmy razem na zakupy do Primarku. Ooh, that's cute. Fajna jest ta koszulka. Spodnie też spoko. Okej, zaczynamy. Okej, chciałam wam pokazać. To jest taki like mega trendy. To są te spodnie, like wyglądają jak prawdziwy jeans, ale to są tak jak sweatpants. So wzięłam parę do spróbowania. Very exciting. To by było fajne, tylko dłuższe, ale jest krótkie, so not for me. A to jest, mam bardzo podobną sukienkę na ramionczkach, ale ta jest bardzo fajna. Ten zestaw też jest bardzo fajny, mi się mega podoba. To też jest, patrzcie, jakie fajne. Jestem, chciałam spróbować to w tym niebieskim kolorze. A nie wiem, czy jestem L K, czy M K. Tutaj dziwne są te rozmiary. Spróbuję M K, bo to jest trochę takie boxy. Chciałam tylko zobaczyć, jak to na mnie będzie wyglądać, bo bardzo mi się podoba ten wzór i to jest takie haftowane. Ta koszula, jak mówiłam, jest fajna z tym, tym. Klapki też są... O, nie widzicie. Klapki też są fajne i też ta sukienka, jestem ciekawa, jak ta sukienka będzie, by na mnie wyglądała. A tylko to nie jest mój rozmiar. Okej, wzięłam też, bear with me, ta spódniczka z tą koszulką. Chciałam zobaczyć, jak to wygląda razem. I don't know. Mi się podoba, like, we'll see. Zobaczymy. Ten sweterek też jest bardzo fajny. Mm, taki bardzo preppy. Mi przypomina, jak ja byłam w liceum. Ten cardigan też jest super, ale też nie ma mojego rozmiaru. I ta sukienka też jest bardzo fajna, ale też są bardzo duże rozmiary tutaj, like pięćdziesiątki, a czterdzieści sześć, czterdzieści osiem, so nie, nie mój rozmiar, ale też super. I te spodnie też są bardzo fajne. So, ta nowa kolekcja, it's like, it's on point. Te spodnie takie dresowe z tą bluzą też bardzo fajne i kosztują siedemdziesiąt złotych, siedemdziesiąt złotych, to też not bad. Ten sweterek jest cute. Um, ale nie, wiem, że mam coś podobnego. Nie potrzebuję. Ta sukienka też jest fajna. Ten taki cardigan mam na sobie nowy szary cardigan, nie potrzebuję. Jeansy fajne. Ciekawa jestem. No, to będzie za krótkie. Come on. Y, te buty też są bardzo fajne. Gdzie one są? Okej. Jakie fajne like spódniczki, sukienki. That's cute. That's also cute. Mirka. <laughs> Sandałki. Cute. I widziałam bardzo dużo tego koloru wszędzie, so. A, ale to jest bardzo krótkie. Cała część workout. Mam dużo rzeczy na working out, co nic nie potrzebuję, ale chciałam wam pokazać, może akurat coś szukacie. Od tak spodni do torebek. Cute. Bardzo lubię takie rugby shirts, ale w innym kolorze. Bym chciała mieć taki rugby shirt może z burgundy, czy jakieś inne kolory. Ten jest fajny kolor. I to jest napisane nineteen eighty-five. Jakby było nineteen eighty-four, to może, bo to jest mój rocznik. Just kidding. Inne bluzy. Fajne są te bluzy, bo są takie, like, in, mają tutaj, to nie jest nadruk, tylko to jest like wyhaftowane. To też, o, nineteen eighty-seven. Dalej <laughs> niż ten. Takie fleece hoodies też są fajne. W ogóle ten cały zestaw jest fajny do trenowania. I czerwony kolor. Cute. Tutaj są torebki, ale jakoś nic specjalnego. Widzicie, ten kolor mi się bardzo podoba, ten burgundy. Um, I nawet fajny sweterek do tego, ale mm, nie potrzebuję tego, mam. Czuję, że na lato takie su-, sukienki, tutaj jest biustonosz built-in. Może być clutch, a szczególnie, że mają W paskach, so you know. If you know, you know. Ja mam kilka podkoszulek z Primarku, które mi się mega sprawdzają i noszę je non-stop i są like really good quality. Może nie akurat te, a trzeba patrzeć na skład, bo często tutaj są e, fajne rzeczy. Teraz widzę bardzo dużo takie krótkie trench coats. Znowu nie potrzebuję kurtek czy coś, ale tutaj jak szukacie, są. I są też takie basicowe czapki, bez napisów, bez niczego, co też jest bardzo popularne. Te buty też są mega teraz popularne. Ja bardzo lubię ich biżuterię. Like, też mi się mega sprawdza. Mm. A, fajne są te. Nie wiem, czy jest J for Justyna. F D C C N B R. Nie ma. Hmm. Okej. Hair clips. Fajne takie letnie, mm, luźne spodnie. To mi przypomina te torebki Longchamp. Bardzo podobne. A, to jest fajne. To jest fajne. Zobaczę, czy jest. Ta torebka też jest fajna. O, tu jest, ale to jest X S. Okej, teraz idziemy do bardziej takiej like, wyluzowanej części. Cute, Georgetown, Dallas Cowboys, love that. O, Nirvana, taka szara wersja. Też cute. Trampki. Love that. Stones. Lady Gaga, that's cute. Rolling Stones. Co to jest? To jest taka spódniczka? A taki like bubble skirt, okay. Not my vibe, ale okay. Mm. To jest fajne. Też. I Guns N' Roses też jest fajne. A ta kurtka też jest bardzo fajna. Taki bomber jacket.
Mm. To jest fajne, spróbuję L C. Multum jeansów. A widziałam, jak ktoś te przymierzał online. Są takie kokardki na nich cute, ale lubię kokardki. No, nie, nie wtedy. Hmm. Ale jak mówię, mam kilka ich spodni, jestem bardzo zadowolona. So, jak szukacie i nie jesteście pewni, to u mnie się sprawdzały. O, mam tą spódniczkę, też no, nosiłam like całe lato w tamtym roku. Też się mocno sprawdziła. Ta koszula flanelowa jest fajna. Wiem, że może nie sezon na flanel, ale jest taka like przytulna. To też jest fajne. Dobra, chciałam też spróbuję. Milion rzeczy Stitch. Jak jesteście fanami Stitcha, to polecam. I jak mówię tutaj, ich like kolczyki and stuff on point. Really. Mam sporo, so nic nie potrzebuję teraz, ale like, jak widzicie, naprawdę są, jest dużo fajnych opcji i u mnie like się mocno sprawdziły. Hair clips też mają fajne. Mam sporo, so też akurat nie potrzebuję, ale też jest tego mnóstwo. Te, tą torebkę mam i też bardzo polecam, jak torebkę canvas bag. Super mi się sprawdziła. E, powiem wam szczerze, że biorę to na podróże. Tutaj wsadzam wszystkie nasze rzeczy takie like dla dzieci. I mega, ups, mega to się u mnie sprawdziło. Skarpetki, buty, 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 buty. Piżamy, uwielbiam ich wszystkie piżamy. Mają, widać, mają tutaj ogromną kolekcję. Oh, there's even Ratatouille. E, są mięciutkie i też piorę, piorę, piorę i nic się z nimi nie dzieje. So, też są y, bardzo fajne i ładne. So ja mam te takie z guziczkami. Już mam dwa lata i może nie wyglądają jak nowe, ale trzymają się dobrze. To jest cute, mięciutkie.
O, to jest ten, który, który mam. To są takie like walentynkowe, wiosenne już zestawy. Nice. To jest really cute. Jakbym nie miała trójkę dzieci. That's a thing. O, to by było takie fajne na sesję like ciążową. Cute. Widzicie? Fajne. Tylko kto tak śpi? Like, nope. <laughs> A to też bardzo mięciutki jest ten materiał. Bym mogła wam pokazać przez <laughs> kamerę, to bym chciała, żebyście mogli to dotknąć. Okay. Pierwszy outfit. Czuję się jak z lat osiemdziesiątych. Love it. Ale czuję, że trochę mnie tutaj pogrubia w pasie, ale super cool. Jak, nie wiem, było szczuplejsze, I think. A podoba mi się, że to jest dwa części. Można nosić to osobno, to osobno i razem. It's pretty cool. Love it. Lekki spoiler alert, nie kupiłam tego zestawu i powiem wam szczerze, że żałuję, bo myślę, że całą, like, bym chodziła i lato, i wiosnę w tym, i razem, i osobno. A to chyba jeszcze podjadę <laughs> i zobaczę, czy są w Primarku, te, czy ten zestaw jeszcze jest. Jak nie ma, no to like bez obawy, ale patrząc się przez kamerę, to jest, żałuję, że tego nie kupiłam. Ale dobra, idziemy dalej z przymierzaniem. Okej, te jeansy super cool, bo są jak te, mówię, jak te joggers, a mają kieszenie. Nie są za drogie, ale wiem, że w H and M mają trochę tak bez tej gumki, że wyglądają bardziej jak jeansy, jeansy. So chcę te spróbować, bo czuję, że ta gumka trochę, nie wiem, nie czuję się tak na sto procent, ale bardzo fajnie, mięciutkie, wygodne, nogawka fajna. So jak szukacie takich jeansów, to ten out of ten. Ok. Ta koszulka to jest L-ka. Chyba bym wzięła X L, żeby była troszeczkę luźniejsza. Nie, bo tutaj, I don't know. I don't know. I like it, but don't love it. Spódniczka też fajna, ale I don't know, niedobrze się w niej czuję.
One step forward and another back. I would never try to fool ya. I'm one heartbeat away from going mad. Girl, when you look like that. Closer, closer, I'ma get closer to you. Yeah, got me, baby, got me hooked on you once again. Girl, I need you. How many I wanna yell. 'Cause we could be so completed. Baby, I'll
To mi się podoba, bo ten krój jest fajny, ale jest bardzo przezroczysty, like widać wszystko pod. Tak, majtki i tak dalej. Ale fajne, wygodne. Taki like worek, ale nie. I ma kieszenie. I długość jest ciekawa. So. Ale niestety. It's cute though. To jest ta spódni, sukienka z, z biustonoszem, ale też jakoś nie. Nie, nie. Okej, idziemy na górę. Uh-oh. Słuchajcie, Matylda jest like obsessed with Kuromi. Oh no. Zaraz będą jej urodziny. Chyba jej tam kilka rzeczy kupię.
Słuchajcie, nagrałam tutaj wszystko telefonem, e, bo akurat będzie rolka na moim TikToku e, z rzeczami właśnie takimi, ale też chciałam tutaj Wam to pokazać, bo wiem, że teraz dużo dzieci uwielbia Hello Kitty, Kuromi, My Melody i ten czwarty, nie wiem, jak się nazywa. E, To jakbyście byli zainteresowani, to tutaj cenowo wszystko wychodziło całkiem spoko. Ja kupiłam kilka rzeczy Matyldzie, pokażę Wam na koniec filmiku, zrobię taki haul, to możecie też zobaczyć, ale tutaj było mnóstwo naprawdę fajnych rzeczy i do dekoracji do pokoju, i takie butelki do picia. To, to może być akurat coś, co Was interesuje, na jakieś prezenty czy cokolwiek. To może być to. Ja chyba wrócę, bo nie kupiłam pluszak Kuromi, bo ja nie lubię pluszaki, ale bo dziewczynki mają dużo tego, ale wiem, że Matylda o to najbardziej prosi teraz na urodziny. So here we are.
Okej, mają bardzo fajne tutaj też like, rzeczy na telefony. To jakbyście byli zainteresowani, to też like, polecam, bo why not? A teraz Matylda uwielbia like Kuromi i Hello Kitty i to jest taka faza, co znalazłam dla nich. Myślałam, że od zajączka dostaną kilka takich małych drobiazgów. Um, o, widzę, że mają cały taki travel section. Sprawdzę, jak to wygląda. Zastanawiam się, czy nie. Ten ring stand jest fajny. Hmm. No, słuchajcie, jakie fajne like, i na paszporty, i taki laundry bag, że na ten. Fajne. Jakieś też y, na torby, żeby więcej zmieścić. Fajne rozwiązania, nie mówiąc o tym, że nawet ich walizki wyglądają całkiem spoko. A i, i są takie mniejsze, żeby chyba te tańsze linie lotnicze, żeby też tam się zmieściły. Są też kilka fajnych opcji. A te plecaki są też bardzo ciekawe. Są dużo, sporo fajnych rzeczy. Pościel ładna. Jakieś różne tutaj i ręczniki, ale też takie, bym powiedziała, ładne ręczniki. E, rzeczy do organizacji. Też ciekawe. O, na zabawki na dzieci też fajne na wannę. Super sprawa. Ale ładne mają te pościele. Okej, śpioszki. Myślałam, że może coś będzie na przecenie, ale niestety nic nie ma na przecenie. Fajne są te sleeping sacks, my je używamy. W ogóle też są takie grubsze śpioszki, żeby nie trzeba było like, wsadzać dziecka do taki sleep sack. My mamy, akurat kupiłam w Lidlu za pięćdziesiąt złotych, te kosztują siedemdziesiąt, ale tutaj są dwie, like, dwie takie na suwak piżamki. Akurat to Gabi potrzebuje za czterdzieści złotych, co też jest całkiem okej cena. Te zestawy są so cute, takie piżamki, ale tego nie potrzebujemy. Chciałam jeszcze tylko szybko przejść, zobaczyć, czy... O, mamy to. Tylko kupiłam na wyprzedaży za dwadzieścia złotych. Okej. Ach, tu są jakieś obniżki cen. Zobaczę, czy coś jest tu fajnego. Oddział home. Tutaj zobaczymy takie wiosenne rzeczy i na Wielkanoc też. Cute. Ten bunny też jest cute. Takie koszyczki. Też bardzo fajne, ale te marchewki są like cudowne. Te też są fajne, takie z beads, ale te mi się bardzo spodobały. Bo się to... I ten zajączek, hello, hello. Hello bunny, cute. Bardzo fajne. Szkoda, że nie ma takiego like pudrowego różu też w tym. E, fajne są. Tak się zastanawiam, żeby nad kominkiem takie, takie powiesić. Hm. Cute, ale mamy dużo dekoracji. O, też są takie jajka. Myki, koszyczki, wszystko jest.
Powiem wam szczerze, że te kieliszki są mega takie urokliwe, fajne. Wyglądają jak takie kwiatuszki, bardzo ładne są. I ten koszyczek z taką like falbanką, chef's kiss, super cute. I tutaj macie takie super talerzyki, miseczki z truskawkami. Ten kubek z truskawką też jest bardzo ładny. Like, adorable. Super cute. Miski. Bardzo ładne są te rzeczy. Też oczywiście, o, jest bakłażan i pomidorek, kapusta. Mm. O, to jest, to jest cudowne, żeby przechowywać truskawki. I inne super cute. Różne takie koszyczki do przechowywania w różnych kolorach. Jakbyście szukali. Znowu taki koszyczek z tymi wabenkami. Fajne, ten mi się podoba. Cute.
Hello? Listen. Ah. Słuchajcie, ja wyglądam jak wyglądam, bo y, zaraz dziewczynki i ja idziemy na... Uuu, too close. Idziemy na basen, co nie chciałam nakładać makijaża, ale chciałam wam pokazać, co kupiłam i wam wstawić ten filmik, który widzicie. Um, pierwsza rzecz to te piżamki na suwak. To jest sto procent bawełna, um, i jakiś like sustainable cotton, I don't know, ale ma suwak, to dla mnie jest najważniejsze, suwak z góry i z dołu. Jedynie to jest rozmiar osiemdziesiąt i Gabi nosi rozmiar osiem, siedemdziesiąt cztery osiemdziesiąt teraz, ale jak patrzę się na wielkość tego i like daję te stopy na dole, to jest o wiele większe niż ona na razie. I co mnie dziwi, bo normalnie Primark ma trochę za duże, like, yy, za małe te rozmiary, ma mniejsze rozmiary niż ten, ale ja to wypiorę, to jest bawełna, trochę się skurczy, no i będzie miała like, później, nie musi teraz nosić, ale po prostu nie mamy za dużo z suwakami takich śpioszków i to jest moja ulubiona rzecz do spania dla dzieci i dla niemowlaków, moje dzieci w tym chodziły non-stop. Kolejną rzecz, co widzieliście, ale Kuromi, to kupiłam Matyldzie na Dzień Kobiet i jej koleżance, bo one uwielbiają. Notatnik teraz Są, like, wiecie, notatniki są teraz największym hitem, są dla mnie idealnie. E, też e, dla dzieci kupiłam takie packing cubes, bo lecimy na Wielkanoc i pomyślałam, że y, ale mamy tylko jedną walizkę, bo lecimy Wizz Air z trójką dzieci. It's gonna be great. <laughs> um, I mamy jedną walizkę na cały tydzień. To myślę, że dam im po jednym takim tym i w to muszą się spakować. Tam będzie pralka i tak dalej, so nie musimy mieć wszystko, wszystko, ale każda dostanie po jednym takim tym i musi się w tym zmieścić, bo tylko tyle mamy walizki, bo to jest taki nasz wyjazd w tym roku, tak jak w tamtym roku mieliśmy dwa, trzy takie duże wyjazdy, to ten wyjazd w tym roku mamy dużo takich mniejszych wypadów. For now. Zobaczymy. Kupiłam też dla mnie i dla Johna taki pokrowiec na wszystkie nasze, wszystkie nasze kable, bo ja też jak podróżujemy, to czuję, że nasze kable są wszędzie, się niszczą bardzo łatwo i to myślę, że pomoże nam z organizacją tego wszystkiego. No i też dla Matyldy jeszcze, słuchajcie, bo Gabi się tym bawiła. Um, ale, ups. Dobra, dla Matyldy też e, taki, nie wiem, do picia, water bottle, bidon, dzięki John. A z Kuromi znowu wiem, że to będzie hit. To kosztowało trzydzieści cztery złote. Trzeba to ręcznie myć, to nie jest bardzo like practical, ale wiem, że daje, daje to dużo radości. A nie ma słomki. Nie zauważyłam, że nie ma słomki. To jak się z tego pije? Co? Czy ja źle kupiłam? How does this work? You just drink like this? Uh-oh. Chyba to nie ma like nawet miejsca na słomki. Yeah, you just drink out of the thing. Dobra, będę oddam to, bo to nie jest praktyczne. Widzicie? Ja nie zauważyłam tego. So, uh, oh no, muszę jechać do Primarku i oddać to. Oh no. <laughs> I dobra. E, tutaj taka zawieszka dla Emy, które dodam do ich koszyczków od e, Easter Bunny. To jest z Hello Gabby. O, możesz to wsadzić z powrotem, dziękuję. I e, taki zawieszka też dla Matyldy z Kuromi. So to dostaną. I jeszcze e, akurat jak wam, was mam, e, to mm, tam w tej galerii jest Flying Tiger i też tam byłam i kupiłam ten planer. Mogę Wam pokazać nasz stary, stary planer, bo też to tak wyglądało.
Um, chciałam Wam pokazać, to jest coś, co powoduje, że mamy zorganizowane nasze tygodnie. Tutaj piszemy, co musimy załatwić, jakie mamy jako rodzina like, rzeczy do zrobienia. Naprawdę, wiesz, wiecie, każdy tydzień inaczej wygląda, ale to jest coś, co bardzo, bardzo nam pomaga w rodzinie, taki planer. To jak polecam Wam, a dlatego chciałam Wam pokazać. I też są bardzo fajne naklejki Flying Tiger, takie świąteczne. Jak Wasze dzieciaki lubią naklejki, to też polecam. Niedużo kosztowały, so should be good. Dobra, kochani, jak ten filmik Wam się podobał, to kciuki do góry. Jak jesteście pierwszy raz na kanale, to zachęcam Was do zasubskrybowania poniżej. Jak zawsze, Matylda, Emma, Gabi, John, ja i Emma.
Heartbeat away from going mad. Girl, when you look like that.
Did I say Emma? Ja nie wiem. I wszyscy. Życzymy Wam miłego, pięknego, fantastycznego dnia.
To you, yeah, got me, baby, got me hooked on you once again.
Pa!
Girl, I need you. How many times do I wanna yell? 'Cause we could be so complete. Baby, I'll never want anyone new. I was on your bed and you undressed. Baby, when I pulled you in, I felt your breath.